Krzysztof Krawczyk, odsloniecie muralu Ewa Krawczyk i Kosmala pekaja z dumy. Krzysztof Krawczyk był jednym z nielicznych piosenkarzy w dziejach polskiej muzyki rozrywkowej, który posiadał umiejętność laczenia pokolen. Jego repertuar był doskonale znany zarówno starszemu pokoleniu, jak i mlodziezy. Mój przyjacielu, bo jestes Ty, Parostatek czy My Cyganie do dziś są nieodlacznym elementem wesel, urodzin i wielu innych imprez. Piątego kwietnia minęły dwa lata, odkąd Krzysztofa Krawczyka nie ma wśród nas. Z tej okazji warszawska dzielnica Ursynów pokusiła się o wyjątkowy gest wobec legendy polskiej piosenki. Na jednym z okolicznych bloków odsłonięto imponujący mural. Zaledwie parę dni temu podobna uroczystość ku czci Anny Jantar miała miejsce na warszawskich Bielanach. Krzysztof Krawczyk w Warszawie spędził wiele lat swojego życia. Artysta był mieszkańcem dzielnicy Ursynów. A swój bliski związek z tym miejscem wyraził między innymi piosenka Witamy na Ursynowie. Dziś warszawska dzielnica okazała swoje głębokie uznanie i wdzięczność dla artysty i jego dorobku. Na ścianie bloku przy ulicy Barwnej osiem odsłonięto pokaźnych rozmiarów mural, przedstawiający podobiznę muzyka, który rozmarzonym wzrokiem patrzy w kierunku budynku przy ulicy Pięciolinii, w którym w przeszłości mieszkał. Na malunkach zdobiących boczne ściany bloku znalazł się także fragment tekstu piosenki autorstwa Krzysztofa Krawczyka, To nasze osiedle jasne, wesole dziś twoim domem jest. Zależało nam na tym, aby podkreślić związek Krzysztofa Krawczyka z dzielnica. Bo tutaj mieszkali, myślę, że mu się nasza dzielnica podobała. Swoje piosenki o Ursynowie pisał wiele lat temu. A nadal jest to fantastyczna dzielnica do życia. I to się nie zmieniło, mówił burmistrz Ursynowa, Robert Kempa podczas uroczystości. Krzysztof Krawczyk zamieszkał na Ursynowie pod koniec lat siedemdziesiątych. Przed pięćdziesięcioma laty. Ten rejon stolicy cieszył się sporym zainteresowaniem wśród rodzimych gwiazd. Na Ursynowie mieszkało wielu artystów w tamtym czasie. To było bardzo modne, aby dostać mieszkanie w tej dzielnicy. Nieopodal Krzysztofa mieszkał na przykład kompozytor Wojciech Trzciński. Pamiętam, jak na ul. Pięciolinii dziesięć siedzieli razem z Krzysztofem na podlodze i komponowali przeboje, przekonywał Andrzej Kosmala. Przyjaciel i menedżer Krzysztofa Krawczyka, cytowany przez serwis Warszawa Ursynów. W latach osiemdziesiątych Krzysztof Krawczyk opuścił Polskę. Udał się wówczas na emigrację do Stanów Zjednoczonych. Za oceanem jego kariera weszła na wyższy poziom. Po zakończeniu swojego American Dream artysta ponownie zamieszkał na Ursynowie.
To właśnie w tym miejscu rozgrywały się najważniejsze chwile w jego życiu. Na Ursynowie wydarzyło się wiele ważnych rzeczy, między innymi nasz ślub kościelny, chrzest syna Krzysztofa, pierwszy Sylwester spędzony w gronie znajomych, podczas którego Krzysztof nie występował na scenie, opowiadała podczas uroczystości przejęta Ewa Krawczyk, wdowa po Krzysztofie Krawczyku. Przed przystąpieniem do realizacji muralu, Urząd Dzielnicy Ursynów ogłosił konkurs na opracowanie projektu. Zwycięzca okazała się firma Nie Tak, malowanie artystyczne Łukasz Zasadni. Dlaczego akurat ten projekt? Pierwszym założeniem było to, aby mural jak najbardziej korespondował z czasem, w którym Krzysztof Krawczyk mieszkał na Ursynowie. Chcieliśmy, żeby była to praca, która będzie się odnosiła do twórczości artysty związanej z nasza dzielnica, a także będzie pełna koloru, barwna i radosna, czyli taka jak twórczość Krzysztofa Krawczyka, wyznała Olga Górna, radna dzielnicy Ursynów oraz członkini komisji konkursowej. Realizator muralu jest bardzo zadowolony z efektów, które udało się uzyskać. Malunki prezentuje bowiem podobiznę Krzysztofa Krawczyka z okresu, w którym był mieszkańcem osiedla. Sprostałem tym wymogom intuicyjnie. Chciałem, żeby mural był wtopiony w Ursynów i nawiązywał do Ursynowa oraz aby pan Krzysztof był przedstawiony jako młodzieniec, który mieszkał na Ursynowie, mówi Łukasz Zasadni, cytowany przez serwis Warszawa Ursynów. Murale stopniowo zyskuje na popularności i wydaje się być wspaniałym narzędziem do podtrzymywania pamięci o wybitnych artystach. Kto jeszcze waszym zdaniem powinien zostać w ten sposób uczczony?